Sega.
Witam was bardzo serdecznie, jest to nowa seria Zagrajmy. Tak, dziś zaczniemy sobie przechodzić Sonic Generations. Gierkę, która wyszła, wyszła w czwartego listopadzie dwa tysiące jedenastego roku na komputery systemu Windows z okazji dwudziestolecia naszego kochanego jeża Sonika. Tak, i oczywiście klikamy New Game i zaczynamy grę od nowa. O, i tu, tutaj gra wstawia tutaj taki fajny motyw, że, że nie ma historii, po prostu graj, zbieraj punkty, zabijaj wrogów i, grywa, i masz już grywalność gwarantowaną. I nagrywam komentarz zaraz po nagraniu. Yy, gdyż... Tak, dlaczego? Ponieważ ta gra jest bardzo szybka i wymaga naprawdę dużego skupienia. I muszę przyznać, że grafika jest naprawdę bardzo ładna. Mi się szczerze podoba, muszę wam przyznać. I, i ten etap, który teraz widzicie, to jest Green Hill Zone. Y, etap z pierwszej gry Sonika, Sonic the Hedgehog. I naprawdę tutaj już gra oferuje, że jest tu bardzo unowocześniony etap i że to jest inny klocek, a nie tamten, wiecie. I na końcu każdego poziomu zawsze będziecie mieć ocenę końcową. Gdy jak najszybciej przebiegniemy poziom i zbierzemy jak najwięcej pierścieni, to dostajemy perfect bonus oraz rangę S. Tak. O, i teraz się zaczyna historia. Wszyscy cicho.
He'll be here any second.
Hey guys, what's going on? You having a party or something? Surprise!
Bra, wielkie brawa, Sonic.
Aw, you guys.
It's kind of impossible to surprise you.
You totally got me this time. I had no idea.
<laughs> Yeah, right. Happy birthday, Sonic. Hope you like this.
Like it? I love it!
A, what the fuck, co się dzieje?
Hmm? What?
Sonic, what's that? What's it doing?
A, co się dzieje? Wszyscy bogowie, wszyscy bohaterowie.
Hey! Not cool!
O.
Help us!
Ugh. Where am I?
Jesteś na ekranie, Sonic. Wow, ale biało. Wow, jaki dopalacz. O, i ten wygląd poja- po raz pier- ten wygląd Sonika po raz pierwszy pojawił się w Sonic Adventure. O, i tutaj kłania się nam drugi styl gry, zwany współczesnym stylem gry. Już mówię, na czym wam polega. To znaczy to, że nasz Sonic yy, to jest nasz Sonic, kiedy ma właśnie dwadzieścia lat. I umie mniej więcej driftować, tak jak, tak jak teraz. Oraz umie dashować, oraz umie atakować przeciwników w powietrzu. I popatrzcie, to jest bardzo fajny system trików, na którym można narobić sobie trochę prędkości, która się znajduje właśnie w lewym dolnym rogu. Właśnie i, i gdy jej używamy, to musimy, to właśnie ona nam się wyczerpuje i musimy zrobić triki. I popatrzcie, no, no i popatrzcie, ten styl gry jest wzięty z Sonic Unleashed. Była to gra, która właśnie y, też zawierała dwa style gry. Były to poziomy dzienne i nocne. I ten styl gry jest naprawdę bardzo przyjemny, muszę wam przyznać. Bo sterowanie jest bardzo fajne i za, i za którymś razem, gdy przechodzi się te plansze, to jest bardzo fajnie, naprawdę. Jest, jest naprawdę grywalność gwarantowana i naprawdę. I gdy przechodzicie to za któryś, którymś już razem, to wtedy zdajecie sobie sprawę, o, jestem takim hardcorem, umiem to wszystko, na perfekta i tak dalej.
Naprawdę, naprawdę, ten styl gry jest naprawdę przyjemny. Jest, gra jest naprawdę szybka, nadpobudliwa, energiczna i ten styl gry sprawia, że ta, ta gra naprawdę bardzo odzwierciedla ży-, y, styl Sonika. Naprawdę. Bo ten styl naprawdę działa, muszę wam przyznać. O, a tak wygląda właśnie zakończenie poziomu ze strony współczesnej. Sonic wtedy robi coś takiego. Oj, ten breakdance jest wzięty chyba z Sonic Advance trzy, coś takiego. Sonic Advance trzy. Nie pamiętam, ale tak jest. Dobra. Dalsz-, dalsza historia.
Thanks, Sonic. I thought I was dead, floating without a body in a black limbo.
Nie ma za co, stary.
Ugh, I'm gonna have nightmares for weeks.
Is it me, or is that place we were just in awfully familiar?
To będzie dobry żart.
Mm, not to me, but this place looks like something sucked all the life and color out of
Sonic powiedział, że to miejsce wydaje mu się znajome, a Tails tak nie sądzi.
No stranger than rescuing genies and magic books or saving aliens in an interstellar amusement park.
Tails, głuptasie, ciebie tutaj nigdy nie było.
I'm more concerned about finding our friends.
it. Hey, Sonic, I saw something over there in the distance. Like buildings, but they look weird.
That might be a good place to check out. I'll be back soon.
<laughs>
Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left.
No, w końcu Sonic jest szybki.
Hmm.
I odblokowujemy w ten sposób nasz świat, gdy przejdziemy dwa akty jakiejś danej krainy. O, i tutaj mamy na początku informację, że możemy zmieniać sobie dwóch Soników. Tak więc to jest koniec tego odcinka, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i na razie, cześć, pa, pa. Do zobaczenia w kolejnej części.